Od drugiego do czwartego sierpnia trwały Dni Węgierskiej Górki, flagowa impreza w kulturalnym kalendarzu tej gminy. Przed oficjalnym otwarciem, które miało miejsce trzeciego sierpnia w amfiteatrze, wójt gminy Piotr Tyrlik spotkał się z przedstawicielami węgierskich miast Lienel Tuti i Pokost w ośrodku promocji gminy, dziękując im za dwudziestoletnią współpracę. Dwie dekady temu gmina Węgierska Górka podpisała umowę partnerską, której założeniem było pogłębienie braterskich kontaktów i współpracy na polu kultury oraz udziału w organizowaniu wspólnych programów. Po podziękowaniach i oficjalnym otwarciu swój występ zaprezentował zespół z Żabnicy Mały Haśnik oraz dwa zespoły węgierskie. W ciągu tych trzech dni O P G przygotowało dla mieszkańców i przyjezdnych szereg atrakcji. Oprócz wesołego miasteczka, gier i zabaw dla dzieci oraz stoisk z kulinarnymi smakołykami, swoje gastronomiczne zdolności zaprezentował Remigiusz Rączka, gospodarz telewizyjnego programu Rączka gotuje.
To jest krupniok, słuchajcie, czarny jak wąglik, właśnie brunatny jak wąglik. I jakie jest idealne małżeństwo krupnioka? Słuchajcie, krupniok tworzy idealne małżeństwo z cebulą.
Na scenie wystąpił kultowy już zespół Elektryczne Gitary oraz Tomasz Organek. Wspierany przez disco-polowy zespół Łobuzy, znany z hitu Ona czuje we mnie pieniądz. A także rockowy zespół z Bielska Białej Akurat. Dla wszystkich spragnionych dalszych tanecznych emocji, po koncertach odbyła się dyskoteka pod gołym niebem prowadzona przez Fanatic Sound. Imprezie towarzyszyła kapryśna pogoda, która jednak w żaden sposób nie wpłynęła na gorącą atmosferę. Do zobaczenia w przyszłym roku.